Targi MSPO, na których się wystawiamy, są jednymi z większych w tej części Europy. Proponujemy wspólnie z konsorcjum kompletny zestaw transportowy. Uczestniczyliśmy już w kilku rozmowach, jesteśmy dobrej myśli. Targi są po to, żeby rozmawiać, żeby nawiązywać kontakty, żeby poznawać nowych partnerów. To nam się udało i w tym kierunku zmierzamy. Jesteśmy jeszcze umówieni na wiele rozmów. Liczymy na to, że zakończy się to pozytywnym efektem dla firmy.
Tegoroczne targi potraktowaliśmy jako element promocji nowych rozwiązań oraz modernizacji starego sprzętu, ale mającego jeszcze dużą wartość użytkową po modernizacji pozwalająca na przedłużenie jej żywotności o następne 10-15 lat. Chcielibyśmy, aby ten nasz wysiłek był możliwie szybko zrozumiany i zaakceptowany, aby wartość sił zbrojnych, jej gotowość bojowa poszczególnych elementów, w tym brygad, jak najszybciej i jak najbardziej wzrosła.
Mieliśmy spotkanie szefa Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, generała broni Gruszkę. Jednocześnie zgłosiliśmy cały zestaw transportowy do nagrody Defender.
Przedstawiamy zestaw, który składa się ze zmodernizowanego Stara 266, polegającego na wymianie silnika całego układu napędowego i zbudowania skrzyni ładunkowej. Skrzynia ładunkowa może być robiona oryginalna, taka jak była, ale my dajemy skrzynię z zaczepami kontenerowymi na kontener 15-stopowy. Dlatego też, że na tym podwoziu może być zamontowane nadwozie specjalne, przerobiona sarna na zaczepy kontenerowe lub normalna skrzynia ładunkowa na regle 15-stopowe. I to jest klub programu. Konsorcjum firm produkujących przedmioty do zastosowań wojskowych przedstawia zestaw kontenerowy oparty o zmodernizowane podwozie Star 266, składający się z elementów do transportu i do przewozu sprzętu specjalnego. Firmy Armpol przedstawiają również produkcję swoich elementów, takich jak zestawy klimatyzacyjne, zestawy filtrowentylacyjne i zestawy osuszające. Głównym celem prezentacji tego zestawu na tegorocznych targach w Kielcach jest przedstawienie oferty firm wchodzących w skład konsorcjum, możliwości wykorzystania starych podwozi Star 266 dla zabezpieczenia systemu transportowego wojska.